Dlaczego ta koparka Bobcata ma taki nietypowy kolor i co ogląda ten tłum ludzi? Wszystko działo się podczas objazdowej trasy Roadshow Bobcata, a miejscówka była naprawdę nieprzypadkowa. Pracująca cementownia, czyli super klimat w idealnym wydaniu. Już od wejścia czuło się energię. Tłumy ludzi, operatorzy, fani maszyn i całe rodziny, które przyszły sprawdzić, co tak naprawdę potrafi Bobcat. Na placu czekały maszyny dostępne dla wszystkich. Sprytna i kompaktowa mini koparka E szesnaście w najnowszej wersji, którą już opisywałem na kanale. Wyjątkowa E dziewiętnaście w wersji limitowanej. Powstało ich tylko pięćdziesiąt sztuk i właśnie jedną z nich miałem okazję zobaczyć na żywo. Oraz prawdziwa gwiazda dnia, ładowarka sterowana całkowicie zdalnie. Widok pustej kabiny, a maszyna i tak pracuje, to robi ogromne wrażenie. Obok rozstawiona była wielka czerwona ciężarówka, która wszystko to przywiozła. Każdy mógł przyjechać, porozmawiać ze specjalistami i dotknąć technologii, która dopiero wchodzi na rynek. Szczególne podziękowania dla ekipy gospodarzy firmy Atut Rental. To oni zadbali o bezpieczeństwo, profesjonalne porady i świetną atmosferę, dzięki której każdy czuł się jak u siebie. Dla mnie to było wyjątkowe doświadczenie, bo nie codziennie ma się okazję zobaczyć taką ilość maszyn w jednym miejscu i jeszcze przetestować je na żywo. Dlatego ogromne dzięki za zaproszenie, a Was zapraszam już teraz, bo za rok odbędzie się kolejna edycja i warto tam być.